Postaram się streścić jak najbardziej. Chcę wam pokazać i przedstawić i powiedzieć, jak Jezus zmienił moje życie, jak Jezus dał mi drugie życie. I chciałbym też zaznaczyć na samym początku, że skoro mnie, takiemu małemu, szaremu ludzikowi, potrafił wręczyć nowe życie, jak bardzo wam może również dać nowy początek. Kiedy miałem 15 lat, wychowywałem się w trudnych warunkach. Często nie mieliśmy pieniędzy na jedzenie, często nie mieliśmy w domu miłości, czyli tej podstawy, fundamentu, który sprawia, że dziecko wzrasta, czyli tej takiej żyznej gleby, na której roślina może się rozwijać, może wzrastać ku dobremu. I właśnie przez to, przez ten brak miłości zacząłem szukać tego spokoju ducha. Jeszcze nadmienię, że w moim domu rodzinnym Pan Bóg był raczej sporadycznie gościem. Chodziliśmy od czasu do czasu na msze święte. Nie mówię tutaj zupełnie o tym, że w ogóle się nie modliliśmy, nie czytaliśmy Pisma Świętego, nie rozmawialiśmy na tematy związane z wiecznością, z duchowością i ogólnie z Panem Bogiem w takim wymiarze, jak powinniśmy to robić. I w momencie, kiedy zacząłem odczuwać tą wewnętrzną pustkę, ponieważ byłem bardzo, bardzo energicznym chłopakiem, szukałem radości w sztuce, w teatrze, w kabarecie, w sporcie, w muzyce, w jakiejś poezji i w ogóle w wielu innych dziedzinach życia. Tam nie odnajdywałem spokoju. Za każdym razem, kiedy coś zdobywałem, chwilę później czułem okropną pustkę, samotność, takie opuszczenie. A że byłem indywidualistą, nie lubiłem się z tym dzielić, tym moim problemem z ludźmi i jakoś tak sam w sobie to zakopywałem. Myślę, że to jest też apel do rodziców, żeby rozmawiali często ze swoimi dziećmi na tematy związane z ich marzeniami. Żebyście się pytali, jakie są ich marzenia właściwie. Bo sam mam syna i ostatnio przeglądając jego zeszyt, kiedy odrabialiśmy lekcję, znalazłem taką notkę, że jakie są twoje marzenia? I moje dziecko wypisało tam 3 marzenia, o których nie miałem zielonego pojęcia. Także czasami po prostu nie wiemy nic o naszych dzieciach, kiedy wydaje nam się, że wiemy wszystko. I zacząłem uciekać W coś, co wydawało mi się, że przyniesie mi satysfakcję i radość z życia. Czyli zacząłem po prostu chodzić z kolegami na imprezy. Zaczynało się od klasycznego weekendu, później coraz częściej. Później jeździłem na wszystkie festiwale w Polsce i za granicą, muzyczne, gdzieś tam na gapę. Pojawiał się alkohol, pojawiał się seks. W międzyczasie też pojawiły się inne uzależnienia związane z nieczystością, czyli pornografia, co za tym idzie też i samogwałt. I inne rzeczy takie bardzo intymne, które kiedyś nie przeszłyby mi przez usta przed kimkolwiek, a co dopiero publicznie. Ale mówię wam o tym, żeby wam pokazać, jak bardzo Jezus mnie uzdrowił, jak bardzo Jezus dał mi nowe życie. Któregoś dnia, kiedy już byłem tak pogubiony w tych uzależnieniach, już nie mówiąc o tym, że byłem zakłamany przez to, że nie byłem do końca dobrze wychowany, plus w tym środowisku, w którym przebywałem, imponowała właśnie taka władczość, też takie właśnie zakłamanie trochę i taka pycha. W pewnym momencie powiedziałem sobie, że chyba czas coś zmienić i za każdym razem, kiedy mówiłem to, że czas coś zmienić, nie znajdowałem w sobie siły, żeby ten krok postawić, żeby pójść ku dobremu. A kiedy wracałem do domu, znowu brakowało pieniędzy, znowu brakowało czegoś i tak w kółko, i koło się zamykało. Aż do momentu, w międzyczasie też począł się mój syn, aż do momentu, kiedy pojechałem ze znajomym nad wodę, konkretnie na Cedzynę, i tam uratowałem chłopaka, który prawie utonął. Ryzykowałem własnym życiem i po tym wydarzeniu, tak też <laughs> powiem taką ciekawostkę, że, albo nie będę tego mówił, szkoda czasu na to. Siadłem później sobie na brzegu tego jeziora i spojrzałem w niebo i mówię tak: Panie Boże, inni ludzie mają fajnie. Tata, mama w domu. Tata nie pije, mama jest mądra. Tak? Wszyscy razem spotykają się co niedzielę, wychodzą na spacery, mają normalne dzieciństwa. Dla mnie kupienie butów to było święto. Mówię, Panie Boże, dlaczego oni to wszystko mają, a ja zostałem tego pozbawiony, kiedy jestem dobrym człowiekiem? I myślę, że my też często sobie tak pytania zadajemy takie, że gdzie jest ten Bóg, skoro ja mam tak źle w życiu? I właśnie to był taki moment, w którym pierwszy raz poczułem obecność chyba Boga w moim życiu, ponieważ pierwszy raz zaryzykowałem swoje życie, żeby uratować czyjeś życie. A więc z tego zakłamania, z tej pychy, potem doszła również marihuana, alkohol. Każdy weekend musiał skończyć się imprezą wśród kumpli, którzy w momencie, kiedy z nimi piłem, byli fajni i przyjacielscy, a kiedy Odstawiałem imprezowanie z nimi, zostawiali mnie gdzieś na boku i musiałem lawirować sam ze swoimi problemami. Uzależniony od właśnie seksu między innymi, co jest wielkim... W dzisiejszych czasach w mediach seks jest przedstawiany w taki sposób, jakby to była jakaś czynność rozrywkowa niemalże i wielu z nas jest od tego uzależniony i nawet sobie z tego nie zdaje sprawy. I w pewnym momencie mam bardzo mało czasu, więc nie mogę wam opowiedzieć całej historii. Podczas mojej tej krótkiej historii, czy właściwie 4 lat, działo się tak wiele. Ja wam powiem tylko w skrócie, co się wydarzyło. Spełniłem 8 swoich marzeń, wydałem płytę w mojej wytwórni moich marzeń tak naprawdę. Otworzyłem później własną wytwórnię. Jeździłem po całym kraju, grałem koncerty, ale dlaczego to się stało? Ponieważ w pewnym momencie, kiedy przeszedłem taką najgorszą chyba imprezę w swoim życiu, kiedy wróciłem nad ranem i prawie udławiłem się jedzeniem, którego nie przeżułem, kładąc się spać, postanowiłem, że coś zmienię w swoim życiu i po prostu odciąłem się od wszystkich ludzi, którzy mnie otaczali. Przestałem odbierać telefony, wyłączyłem telefon, zniknąłem, nie miałem żadnych Facebooków, maili, po prostu zamknąłem się w pomieszczeniu i zacząłem robić muzykę. I to mi wyszło na dobre, ponieważ w momencie, kiedy człowiek jest otoczony ludźmi, otoczony sprzętem, otoczony codziennymi sprawami, czyli tym światem, mamy do swojego ciała, do swojej duszy przyssane takie macki świata, które nas odciągają od spraw Pana Boga. Więc ja po prostu odciąłem wszystkie te macki, stanąłem sam, nagi na tej tak zwanej metaforycznej pustyni. Zamknąłem się w pomieszczeniu i zacząłem się modlić. Po prostu mówię, okej, Panie Boże, ja Ci stawiam wyzwanie. Daję Ci wyzwanie. Ja Ci pokażę, że ja w ciągu roku stanę na nogi, zdobędę, osiągnę sukces, osiągnę go, sam go osiągnę, ale Ty masz mi pomagać. I wtedy byłem bardzo jeszcze pyszny. I po krótkim czasie właściwie, po roku zacząłem spełniać te marzenia i modlić się coraz więcej, i modlić się coraz więcej. Ktoś mi pokaże, ile ma czasu. Nikt mi nie pokaże. <laughs> Co nas najbardziej interesuje w tej historii? To to, że żaden psycholog, żaden psychiatra, żaden kolega, żaden nikt tak naprawdę nie pomógł mi w tym, żeby stanąć na nogi. Ja stanąłem na nogi, modląc się, czyli paradoksalnie klęcząc stanąłem na nogi. Dopiero wtedy stałem jako człowiek, klęcząc. Wtedy dopiero stanąłem, czułem się prawy, kiedy wiedziałem, że mój duch jest czysty, kiedy wiedziałem, że nie piję, nie biorę żadnych narkotyków, żyję w czystości seksualnej. Przestałem zupełnie kłamać, nie miałem w głowie już nikogo, kogo nawet, nie wiem, nie lubię, nienawidzę. Odrzuciłem wszelkie negatywne emocje, stałem się czysty.
I zacząłem nawiązywać coraz bardziej relacje z Panem Bogiem, jednocześnie robiąc muzykę i rozwijając swoją karierę muzyczną. W tej chwili mogę wam powiedzieć, że tak. Aha, jeszcze nadmienię jedną historię, ponieważ oprócz tych uzależnień, które są błahe w porównaniu z tym, co tak naprawdę zrobiłem, ponieważ zacząłem się interesować wszelkiego rodzaju teoriami, okultyzmem, energiami New Age, wszelkiego rodzaju filozofiami. Zacząłem zgłębiać tajniki ducha w niechrześcijański sposób, medytowałem, próbowałem opuszczać swoje ciało, stosowałem różne praktyki, które, jak się później dowiedziałem, były związane stricte z okultyzmem, które spowodowały, że wpadłem w głęboką depresję, miałem myśli samobójcze i nie widziałem już sensu życia, ponieważ ten Bóg, którego nazywałem energią, nie objawił mi się w końcu, ponieważ jeśli Bóg jest energią, to ja się nie mam do kogo zwrócić. I wtedy doszedłem do tego, że tak naprawdę jeśli komuś się wydaje, że Bóg jest jakąś bezkształtną masą, to jest bardzo smutnym człowiekiem. Ja takim byłem. Nie wiedziałem, że Bóg jest osobowy. Nie wiedziałem, że Jezus Chrystus jest osobą, że możemy Go traktować jak przyjaciela, jak brata, jak ojca. Możemy Go traktować jak kogoś najbliższego nam, że możemy mu się zwierzać, że możemy z Nim rozmawiać, że to nie jest nasz sezonowy kolega, który nas zostawi na melinie, opitego, naćpanego, z byle kim pod ręką. Myślę, że na tym powinniśmy się skupiać, kształtując naszą świadomość duchową, naszą świadomość chrześcijańską, żeby przede wszystkim ludziom przedstawiać, że Bóg jest osobowy, że Bóg jest kimś, do kogo możemy się zwracać, że nie jest jakimś niewidzialnym kolegą i przyjacielem, z którym nie możesz nawiązać relacji. Ja o tym zupełnie nie wiedziałem. W tej chwili jestem szczęśliwym ojcem. Pan Bóg, dzięki Bogu, naprawdę dzięki Bogu, nienawidziłem się z kobietą, z którą mam dziecko. Oświadczyłem się w Sylwestra. Już wkrótce weźmiemy ślub. Nawiązujemy głębsze relacje. To jest chyba największy cud w moim życiu, abstrahując od tego, że no naprawdę osiągnąłem sukces na scenie i wciąż go osiągam, ponieważ mam wytwórnię muzyczną Bozon Records, organizację dobroczynną Wspólny Mianownik, o czym mówiłem na początku. Działamy w całej Polsce, ewangelizujemy, przybliżamy ludziom Chrystusa, pokazujemy, że mówienie o Bogu w relacji jeden na jeden albo w ogóle publicznie nie jest żadnym wstydem, a dumą. Jestem szczęśliwy i dziękuję z całego serca Bogu, że uratował moje życie. I tak samo w ostatnich słowach chciałbym zaapelować do ciebie. Jeśli czujesz i wydaje ci się, że twój pogląd na Boga jest zamknięty, to spójrz w górę i spójrz na ten wspaniały kosmos, ten wspaniały wszechświat. Jeśli twój pogląd na Boga jest zamknięty, To jesteś w okropnym błędzie i powinieneś jeszcze raz zastanowić się nad tym, czy rzeczywiście ten Pan Bóg nie działa w twoim życiu, bo to, że istnieje, jest niepodważalne. On naprawdę jest, On zmienił moje życie, jest wspaniałym Bogiem, jest dobrym Bogiem. W tej chwili bardzo dużo praktykuję, na ręce mam różaniec, często się modlę koronką do Bożego Miłosierdzia. Polecam wszystkim tę bardzo mocną modlitwę. Różańcem, psalmami, czytam Pismo Święte, uczęszczam, wiadomo, do kościoła, tak, bo tam możemy uzyskać sakramenty, spowiedzi, możemy przyjąć ciało Chrystusa. Musimy przyjmować sakramenty, to jest nasze paliwo duchowe, bo spójrzcie na mnie. Jak bardzo musi być zdeterminowany człowiek, żeby wziąć mikrofon i publicznie w swoim mieście powiedzieć do ludzi, że Jezus jest Bogiem. Albo z jednej strony zwariował, albo po prostu poznał Boga żywego. Ja wam gwarantuję, że ta druga opcja jest w moim przypadku pewniakiem. Naprawdę znam Chrystusa i tego wam samego życzę. Uwielbiamy dzisiaj Boga.
Amen.
Chwała Panu. Dziękuję wam za uwagę.
Dziękujemy Ci bardzo. Dziękujemy, że z nami uwielbiasz Pana Boga.
<laughs>